Cześć, witam w moim magicznym warzywniku. Dzisiaj troszkę inaczej, nie tak jak zawsze, mimo że też będą rękawiczki, ale tak jak widać na załączonym obrazku, dzisiaj przychodzę do Was z przepisem. W związku z tym, że wielkimi krokami zbliża się ten wyjątkowy, jeden, jedyny w roku dzień, tłusty czwartek, gdzie pączki mają dużo, dużo mniej kalorii niż zazwyczaj, możemy ich zjeść po prostu ogromne ilości, więc postanowiłam, że podzielę się z Wami. Nie będę mówiła, że to jest mój przepis, bo dostałam go od znajomej, to jest bardzo sprawdzony, te pączki są pyszne, wszyscy w koło się nimi zajadają i zachwycają, więc postanowiłam się z Wami podzielić, dlaczego tylko my mamy się zajadać takimi wspaniałymi pączkami, jak Wy też możecie. Przepis jest bardzo prosty. Tu jest taka, powiedzmy, połowa porcji. Na szybko powiem Wam, jakie będą składniki. Ja mam tutaj pół kilograma mąki, 250 ml mleka, jedno całe jajko, 4 żółtka. Ja przygotowałam sobie też 2 litry oleju, ale nie wiem, czy wykorzystam cały. Pół kostki drożdży, 1/4 kostki masła, płaska łyżeczka soli, 1/4 szklanki cukru i ja będę robiła dzisiaj swoje pączki z masą krówkową i część spróbuję z czekoladą. Dzieci u mnie uwielbiają krem czekoladowy. Próbowałam z rogalikami. Krem czekoladowy jest o tyle niewdzięczny, że on lubi wypływać, czy to z bułek, czy z rogalików. I na końcu sobie dosłownie zrobię ze 4 takie sztuki, bo wiadomo, że jakbym włożyła na początku te na przykład pączki z tym kremem i on by mi gdzieś tam wyciekł, no to cały tłuszcz już byłby no, do wyrzucenia praktycznie, bo popaliłoby nam się wszystko i te kolejne już by nie wychodziły. Na końcu sobie jeszcze spróbuję z tym kremem, bo jestem bardzo ciekawa, czy to wyjdzie. Papier do pieczenia, bardzo ważna rzecz, o której też zrobiłam sobie jakiś czas temu taki eksperyment z innymi takimi pączkami i powiem Wam, że fajnie się to sprawdza, ale to Wam opowiem później. I coś do wyrabiania. Albo wyrabiamy ręcznie, albo tak jak ja mam tutaj mikser, robot planetarny z hakiem.
Mam podgrzane już to mleko, więc jedna, chyba pierwsza, najważniejsza rzecz to, żeby sobie rozrobić drożdże. Jeśli chodzi o drożdże, to zazwyczaj w ciepłym mleku. Tutaj będzie taki trik, że po prostu rozpuszczę sobie drożdże. Ta misa jest już podgrzewana, więc to jest cały plus tego urządzenia, które ja mam, że po prostu zamknę sobie mleko. Wiadomo, że zawsze lepiej dać ciepłe i ono się będzie, te drożdże będą się tutaj fajnie tutaj rosły, pracowały. Wrzucę sobie do misy tą kostkę, tak trochę rozdrobnię. Wleję odrobinę tego mleka i odrobinę cukru. Resztę zostawimy. Zamykam i ono się teraz będzie podgrzewało. Ja robię tutaj, tak jak wspominałam, albo i nie wspominałam, bo już nie wiem, z połowy porcji. Ogólnie ten przepis, ja Wam wypiszę te składniki w opisie, ale cały przepis to jest składniki na te pączki, to jest kilogram mąki, pół kostki margaryny, jedna kostka drożdży, pół szklanki cukru, jedna łyżeczka soli, 2 całe jajka, 8 żółtek, pół szklanki alkoholu, pół litra mleka. O tym alkoholu nie wspomniałam. Ja mam tutaj taki 90% alkohol. Dosyć, dosyć mocny, ale i ja mam tutaj, tu jest teoretycznie pół szklanki alkoholu. Ja miałam taki dopisek na tym swoim przepisie, że trochę mniej, więc ja tutaj dałam niecałe tak 100 ml, żeby nie przesadzić. I przygotowałam sobie też taką mąkę do podsypywania. Drożdże będą sobie rosły, a ja w tym momencie wstawię sobie, podgrzeję sobie mleko i rozpuszczę masło, też żeby nie było zbyt gorące, żeby można było to za chwilę wlać i widzimy się za chwilę. Minęło 10 minut, drożdże rosną, mleko z masłem rozpuszczone. W międzyczasie pocięłam sobie na mniejsze kawałki papier do pieczenia. Bardzo ważne, żeby to był papier do pieczenia, a nie papier śniadaniowy. W jakim celu to zobaczycie już za chwilę, ale bardzo ułatwia pracę, życie. Wiadomo, że troszkę go tam musimy do tego użyć, ale wydaje mi się, że warto. Drożdże urosły. Teraz do drożdży wyrośniętych wleję masło z mlekiem. Istotne jest, żeby to nie było zbyt gorące, bo wiadomo, że może nam to później jakieś problemy sprawiać wyrastanie tych drożdży, jeśli będzie zbyt gorąco. Wrzucamy sól, cukier, mąka. Przypominam, ja robię z takiej połowy porcji, czyli wszystkiego mam o połowę mniej. Jedno całe jajko i 4 żółtka. Ja nie bawię się już w takie ubijanie, rozbijanie tych jajek. Każdy, wiadomo, robi po swojemu. Ja tego nie robię, bo nie lubię sobie dodawać pracy. Myślę, że to nie będzie miało aż tak dużego znaczenia. Jeśli chodzi o alkohol, to na razie troszkę się wstrzymamy. Dodam go za chwilę, jak to rozmieszam, bo nie chciałabym też, żeby mi ścięły się jajka. Dobra. Co jest ważne przy pączkach, ciasto na pączki nie może być za bardzo zbite. Bo wtedy pączki będą wychodziły takie no, małe kamienie, jakby to powiedzieć. Dosyć dużo tego alkoholu, ale mam nadzieję, że on jest wyczuwalny, taki, nie wiem jak to nazwać, taki aromat tego <laughs> alkoholu w tych pączkach, jak się je je, to czuć. Nie są samo ciasto, jak widać, nie ma tu zbyt dużej ilości cukru, nie jest zbyt słodkie, bo uważam, że istotne jest nadzienie. Jak ja lubię bardzo dużo nadzienia i ja na przykład nie lubię upiec sobie po prostu tak zwyczajnie samego ciasta do pączków i potem je szprycować, tylko lubię po prostu jak nadzienie jest już od razu w tym cieście i wtedy tak sobie, wiadomo, że to jest troszkę trudniejsze, trzeba się bardziej postarać, żeby je tam pozaklejać, ale wydaje mi się, że warto i tak jest fajnie. Ale to każdy robi tak, jak uważa. Tutaj może byłby wtedy patent na ten krem czekoladowy, takie szprycowanie później. Zobaczymy, czy to wyjdzie, czy nie. Już widzę od razu, że być może wrzuciłam za dużo, wlałam tego alkoholu i będę musiała na pewno dosypać mąki. Już to widzę. Zaraz Wam powiem jeszcze ze 100 gram na pewno, bo jest bardzo, bardzo rzadkie. Ja mam tutaj przygotowane. Bardzo rzadkie. Dobra.
Robię zawsze z całego kilograma i później jest mi tak ciężko utrafić z tymi proporcjami. Niby tu sobie odmierzałam. O, teraz będzie ok. Czyli jak zrobicie tak, że będzie taka pół szklanki, nawet mniej tego alkoholu, może nawet ze 150 na cały kilogram, to będzie ok. Zresztą to będzie widać, ale o, tutaj jest ok. Czyli trochę mniej tego alkoholu i będzie lepiej. Wyrabia się już ładnie. Dobra, niech to sobie pracuje, szkoda czasu. Po wyrobieniu ja dam tutaj jeszcze z 5 minut czasu, niech to się fajnie wyrobi i odstawiamy. Ja myślę, że tak na od pół godziny do godziny przykrywamy jakąś ściereczką, żeby sobie wyrastało i będziemy działać dalej. Zobaczcie, ciasto się już wyrobiło. Ja teraz sobie postaram się tu jedną ręką zamknę i jak sobie przestawię na F, to on będzie się tutaj teraz podgrzewało ładnie w tej misie, więc u mnie to dosyć szybko to wyrastanie przebiega, bo myślę, że za pół godziny to już ciasto będzie wychodziło mi z tej miski. Ale u Was, jeśli nie macie takiej możliwości albo stawiać w jakieś ciepłe miejsce, czasami można sobie na chwileczkę włączyć piekarnik na jakieś tam 50 stopni, wyłączyć, żeby ta temperatura się podniosła, przykryć ściereczką i niech sobie ładnie wyrastają. Zobaczcie, co tu się zadziało. Pewnie się zastanawiacie, co tu robią te dwa ciasta. Otóż ciasto na pączki po prostu mi nie wyrosło. Obstawiam na 99,9%, że jest to wina zbyt dużej ilości spirytusu. Więc ja w opisie, te proporcje, które będziecie mieli zawarte w opisie, to uważam, że one będą idealne. Szybko sobie, specjalnie już zostawiłam, ono minimalnie urosło, ale to nie jest tak, widzicie, jaka jest różnica między jedną a drugą miską. Tak powinno być wyrośnięte ciasto na pączki. Ja z tego zrobię może jakieś rogaliki, bułeczki, bo szkoda wyrzucić. Ono minimalnie drgnęło, ale to nie jest idealne ciasto na pączki. Pokazuję Wam to, bo uważam, że warto też takie rzeczy pokazywać. Nie zawsze jest idealnie, nie zawsze wszystko pięknie wychodzi, jesteśmy tylko ludźmi. Czasami chcemy dobrze, a wychodzi jak zawsze. Odstawię sobie to ciasto, może jeszcze coś tam się bujnie, niech sobie będzie.
Przygotowałam sobie szybko i z identycznych proporcji dałam tutaj tylko 2 łyżki spirytusu. Uważam, że to jest właśnie ta wina. Mój mąż też robił pączki i wyszło mu dobrze. Teraz będzie się śmiał ze mnie, że mnie akurat nie wyszły, ale uważam, że pokazałam to, co najważniejsze, jeśli chodzi o robienie tych pączków, a no nie zawsze wychodzi tak, jakbyśmy chcieli. To drugie ciasto zrobiłam sobie chyba trochę bardziej gęste, w związku z tym, że tego spirytusu było mniej, ale to nic, ja je tutaj sobie proszę. Jest. Przygotowałam sobie tutaj te wycięte papierki, kajmak i jedziemy. W czasie, kiedy one będą rosły, <laughs> mam nadzieję, wyrastały po zrobieniu, to wtedy dopiero włączę sobie palnik z gazem i odpalimy olej. Ale to jeszcze chwilę. Ja daję dosyć dużo tego nadzienia i w ten sposób je sobie zawijam. O, tak. I odkładamy na papierek. O, one będą sobie tu rosły i później, jak będziemy je wkładać do oleju, dopóki nie urósł, to pokażę, to razem z tym papierkiem do góry. O, i wtedy papierek nam się odklei, ładnie go sobie przeniesiemy. Taki mam swój patent. Jeśli ktoś nie chce, to oczywiście nie musi tego robić. Ja Wam powiem, że jak tak teraz nagrywam, no to jest wiadomo pod presją, trochę na szybko. W domu zawsze jak robię jakieś bułki, rogaliki czy coś w tym stylu, bułki zazwyczaj, czy to są pszenne, czy jakieś z nadzieniem, to ja sobie po prostu ważę. Bo na przykład to ciasto, no akurat tutaj to dosyć szybko to pójdzie, bo mamy tylko pół kilograma mąki, ale zazwyczaj jest tak, że jak już w trakcie robienia czy bułeczek, czy napełniania, to to ciasto znowu zaczyna rosnąć i nam się wydaje, że bierzemy taką samą ilość ciasta jak na przykład do tych pierwszych, powiedzmy w tym przypadku pączków, a to się okazuje, że one wychodzą dużo mniejsze, bo są już wyrośnięte troszkę.
Także ja sobie tutaj będę działała dalej. Myślę, że mi wyjdzie tak około 15 tych pączków. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Będę chciała na pewno spróbować jeszcze z tą czekoladą. Także robię sobie tutaj dalej, żeby mi to <laughs> już tutaj nie było żadnych niespodzianek. I widzimy się za chwilę. Jednak z tych, które nie wyrosło ciasto, zrobiłam tych kilka pączków. Różnica jest ogromna. Zobaczcie sobie, jak rosną na przykład takie. Ja też na przykład lubię, żeby te pączki były duże, więc one tutaj jeszcze trochę podrosną. Tłuszcz już sobie włączyłam gaz, także się grzeje. Te pączki tutaj widać nawet nie, po samym wyglądzie, że to szału nie będzie. Będą, tak jak mówiłam, takie kamienie, ale z drugiej strony, no co z tym ciastem teraz zrobić? Jest, także za chwilę widzimy się już przy garnku.
Tłuszcz już gotowy, tak mi się przynajmniej wydaje. Te pierwsze pączki to wyrosły po prostu ogromne, już Wam pokazuję. Zobaczcie, jak łatwo można sobie teraz je tutaj przełożyć. O, wrzucamy. Myślę, że zbyt dużo ich tutaj nie wyjdzie, bo ja zrobiłam takie ogromniaste, ale to nic. Dwa. Te pierwsze to zawsze jakoś tak ten tłuszcz jeszcze nie jest, niby sprawdzamy, wydaje się, że jest ok. Dobra. Chwilę to potrwa, ale już widać, że działa. Za chwilę, jak teraz się temperatura obniżyła, bo włożyłam 3 pączki. Za chwilę to wszystko znowu będzie fajnie pracowało. Te papierki będzie można łatwiej zdjąć. Na razie jeszcze nie, bo one muszą po prostu tak nabrać wilgoci. Także jeszcze chwila, ale za chwilę zejdą. Obracam na drugą stronę, żeby tutaj już nie tracić czasu i widzimy się za chwilkę. Zobaczcie, obróciłam już. Papierki spokojnie zeszły. Jeśli nie namoczą się Wam, nie nawilgną tak bardzo, to nie ciągnijcie na siłę, po prostu obróćcie razem z tym papierkiem i on po prostu ładnie sam zejdzie. Żebyśmy nie ciągnęli, żeby się tutaj nic nie... Zobaczcie, ładnie się już robią. Powolutku zmniejszyłam trochę ogień, bo ja zrobiłam bardzo duże te pączki i mają bardzo dużo nadzienia, więc zależy mi na tym, żeby były dopieczone w środku, więc nie śpieszę się.
Mimo wszystko ja wolę smażyć na oleju. Nie wiem, na czym Wy robicie swoje pączki, podzielcie się w komentarzu. U mojego męża właśnie dzisiaj robiliśmy film, na czym smażyć, czy na smalcu, czy na oleju. I powiem Wam szczerze, że ciężko się zdecydować. Dla mnie trochę na oleju ładniej wyglądają. No tak, a na smalcu są takie bardziej ciemne, spieczone. Tutaj jednak mimo wszystko robi się ta jasna taka obwódka. No zobaczymy, nie wiem. Mam nadzieję tylko, że się dopieką. Będę się tutaj starała powolutku, trochę też je bardziej jeszcze zrumienię, dlatego że tak jak mówię, są duże i mają bardzo dużo nadzienia i to może po prostu spowodować to, że gdzieś tam się trafi surowe ciasto, na to też trzeba zwracać uwagę. Mam tutaj patyczek. Spróbuję może do tego, ten jest taki dosyć duży. Jeszcze, jeszcze, jeszcze chwila. Tutaj fajnie ta obwódka wygląda, ale ja czasami sobie nawet robię tak, żeby ją jeszcze, żeby po prostu ta obwódka też się tam troszkę zanurzyła. Ona teoretycznie powinna być, ale w praktyce to wiadomo, nie? Niech się jeszcze podpieką raz z drugiej strony. Wyciągam, wkładam kolejne i zobaczymy się dopiero przy tych z czekoladą, bo sama jestem ciekawa, czy ta czekolada będzie wypływała, czy nie. Włożyłam już tutaj ostatnie te pączki z czekoladą. Jestem bardzo ciekawa, czy będzie tak jak przy bułkach i innych jakichś wypiekach z czekoladą, że po prostu ta czekolada zawsze jakoś tam w trakcie wypływa. Zostawię to już tak, żeby Wam pokazać, o co chodzi z tymi papierkami. Tutaj już mam obok pączki, faktycznie wyszły mi ogromne, ale to nic. Akurat tak dla każdego na wydział. Zobaczę jak tutaj. Patrzcie. O, przewracamy wszystkie. Włożyłam już sobie 4, tak to piekłam po 3, bo mam takie dosyć duże te pączki. Patrzcie. Może je tutaj przekręcę. O. I teraz o. Chwila, moment. Tu będzie bardziej widać. O, widzicie? Papierek zabieramy. Nie ma żadnego, można sobie od razu na stół kłaść i nie ma problemu. Ja sobie tylko przez to, że zabieram tymi wykałaczkami, pobrudziłam po prostu kuchnię, ale to po takim pieczeniu, po tym, co tutaj mam już w kuchni, po dwóch filmach nagranych, to powiem Wam szczerze, że ta zachlapana kuchnia to już pikuś. Niestety, tak to wszystko wygląda. Jeszcze jak się robi na szybko, to zawsze coś tam spadnie, coś się nie uda. I jeszcze zaraz będzie pożar. O, świetnie. Do zlewu.
Gitara. Widzicie, macie z atrakcjami filmik cały. Poszło. Ostatni. To wszystko przez to, że wrzuciłam 4, ale chciałam już te 4 z czekoladą na raz. I zobaczcie, nic się z nimi nie dzieje. Jak są dobrze sklejone i wyrośnięte, to ta czekolada nie wypłynęła. Także super. Następnym razem będę robiła z czekoladą. Dobra, to już teraz widzimy się przy degustacji. Kochani, gotowe. Jeśli zrobicie sobie z kilograma i będziecie robić troszkę mniejsze te pączki, to będziecie mieli po prostu taką wyżerę, że szkoda gadać. U nas, nawet mimo tego, że, no zobaczcie, ja zrobiłam ogromne te pączki i jednego takiego pączka, tu już sobie kawkę zrobiłam, zaraz siadam, bo uważam, że mi się należy. Pokażę Wam, jak one w środku wyglądają, bo tu już też czekają w kolejce osoby do jedzenia. Co jeszcze powiem, ja lubię pączki z lukrem. Bardzo szybko wrzucam do garnka cukier puder, zalewam odrobiną wody i dodaję odrobinę olejku pomarańczowego, takiego do ciast. Gdyby nie to, że moja rodzina nie lubi, to ja bym jeszcze posypała skórką pomarańczową, ale zobaczcie. Super, są mięciutkie. Kajmak już stężał, bo pączki już ostygły, także naprawdę są przepyszne. Zaraz tutaj u nas będą wszyscy sobie próbować. Ten jest mój. Odstawiam. Dzieci już tutaj czekają na degustację tych czekoladowych, także udało się z jakimiś tam małymi przeszkodami. No czasami i tak bywa. Nie może być zawsze kolorowo. <laughs> Wydaje mi się, że wyszły fajne. Ja lubię takie dorodne pączki. Mój mąż zrobił troszkę mniejsze, jemu wyszło, jeśli chodzi o sztuki, tam troszkę więcej. Jak chcecie, możecie zrobić jeszcze mniejsze. Wtedy będziecie mieli pewność, że one Wam się szybciej po prostu dosmażą. Ja smażę na oleju, tak jak wspominałam. Mam nadzieję, że skorzystacie z tego przepisu. Zresztą pączki na przepisy są w większości takie same. Różnią się jakimiś tam drobnymi szczegółami. Dzięki jeszcze raz, bo to i tak wyszedł bardzo długi film. Troszkę nieplanowane, ale tak czasami wychodzi. Dziękuję jeszcze raz. Życzę Wam wszystkiego dobrego, smacznego na ten tłusty czwartek i nie tylko. Pozdrawiam i do kolejnego.